Hej, z tej strony Szymonryg, a w dzisiejszym odcinku pokażę wam lokalizację skarbu. Jest tutaj strój pirata, więc let's go, łapka w górę, komentarz, subik, a my zaczynamy. Więc to jest tutaj w tym miejscu, to jest obok stacji benzynowej, obok bazy, obok Fortu Zancudo. Tu jest takie coś, nie wiem jak to nazwać. I to jest tutaj, więc wysiadamy sobie. Obok tu jest oczywiście ta łódka jak zawsze, w sumie woda, most, żebyście widzieli. Więc my sobie zbieramy. Mamy kolejną lokalizację. Więc to tyle. Pamiętajcie o komentarzu, subiku i łapce w górze. A my sobie kończymy. Zapraszam na Discorda, link oczywiście w opisie. Siemano, cześć i elo!